Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Clash of Clans, a dokładniej z prezentacji skina Barbarian King Pekka. Dziś odbierzemy sobie czerwcowe nagrody z Golden Passa, tak to się nazywa bodajże. Ach, gram 8 lat w grę i nie wiem, jak się nazywają rzeczy, które w sumie wprowadzili na świeżo, ale i tak trochę wstyd. Jak widzicie, gemy lecą w dół, nagrody w górę. Powoli zbliżamy się do skina króla. I myślę, że pod koniec czerwca nagram wam podsumowanie Golden Passa. Oj, coś się kliknęło nie to, co powinno. Nagram podsumowanie Golden Passa, ponieważ w zeszłym miesiącu, w sensie w maju, w tym Gold Passie miałem jakoś 6100 punktów i teraz planuję dobić do 7000. Nie wiem, czy to jest możliwe, ale można próbować zawsze, tak. Tak generalnie to nic nie stracę na tym próbowaniu, a jakby mi się udało, to jakieś tam osiągnięcie chyba w Polsce będzie. Klikają się nie te rzeczy, które powinien. O. No i fajnie, skin odebrany. Generalnie nie miałem też żadnego innego skina, bo w kwietniowym Gold Passie nie miałem czasu grać, więc też nie opłacało mi się płacić hajsu, żeby odebrać po prostu skina, jak nie wykorzystałbym bonusów. O, dość ładnie się prezentuje. Za chwilę sobie zaatakuję na Clan War League, tylko pierw go sobie ulepszę na szybko. Z tego co widziałem, są dwie książeczki. Oj, coś odebrałem ciekawe. Są dwie książki bohaterów, więc ulepszę sobie go do 33 poziomu i chyba go potem poślę spać, żeby się ulepszył na 34, bo muszę powoli kończyć te TH10 i przejść na TH11. A więc tak, no oczywiście, Thor 300 IQ, klika nie to co powinien. O, ktoś mnie, szóstka mnie rozwaliła na 3 gwiazdki. Wow. Dość rzadki widok, bo zazwyczaj nawet TH11 bije mnie na 2 gwiazdki. Jak to zaatakować? Tak kombinowałem chwilę wcześniej i mam wózek na szczęście.
Może królową pierw sobie przeczyszczę tutaj. Ja mam... Aha, dobrze. Już myślałem, że wziąłem jednego jump spella za mało. Co by było złą opcją. Ten Baby Dragon powinien sobie jako tako przeczyścić wraz z królem te boki. Tutaj wpuszczę po prostu Walkirię. Królowa sobie tam powinna poradzić. Gdzie to są te rude? Prawdopodobnie nie zrobię trzech gwiazdek. Celuję bardziej na te dwie. Bo nie oszukujmy się, TH10 zbić TH12 na 3 gwiazdki jest praktycznie niemożliwe. Mimo że nie jest to też jakieś najlepsze TH12, bo jak widzicie, to jest wielki rush w murkach. Defensywa też nie jest najlepsza, jaka może być. No ale zawsze to jest TH12, tak? Jest orzełek z TH, które bije tą swoją super Teslą. No i chyba Inferna ma na w miarę wysoki poziom. Tak, sobie zużyję tylko Freeza i można kończyć. Przepraszam, jeżeli będę miał dziwny głos, albo jeżeli będą jakieś rozjazdy. Mikrofon tak średnio mi tutaj w tym telefonie działa. A poza tym mam coś z gardłem dzisiaj. I ogólnie chyba to nie, bo pełno pyłków lata i jakaś alergia chyba jest. Zresztą no, mam jakąś alergię na pyłki chyba, bo mam podrażnione gardło, nos i tak średnio się czuję przez to. No i coś jeszcze tu jest do zrobienia? No chyba nie. Myślałem nad laboratorium, przepraszam. Język mi się trochę plątał, ale szkoda mi chyba 137 gemów. Tym bardziej, że zużyłem prawie 3000. Myślałem, że będę zużywać tak po 2000 i mniej więcej przez pół roku będę mógł Gold Passa skracać. Bo jeszcze się tam po drodze jakieś gemy na pewno zbierze. Ale jak tak teraz patrzę, to chyba nie wyrobię się. W sensie maksymalnie jeszcze może ten lipcowy Gold Pass skrócę i będę musiał zbierać punkty cały czas sam, aż do końca. Więc prawdopodobnie maksymalnie jeden odcinek jeszcze z takiej prezentacji skina mogę nagrać. O ile to kogokolwiek interesuje, bo też nie każdy chyba chce takie coś oglądać, tym bardziej, że wszyscy mogą to sobie zrobić sami. Wydam na szybko Golda i Elixir na murki, bo z tego co pamiętam, to tylko to mam do zrobienia. Otóż to. No i Barbarian Kinga, który nie pójdzie jednak spać, bo mi brakuje 30 tysięcy ropy. Ale w sumie zaraz z Gold Passa pewnie coś uzbieram jeszcze. A to już też poza odcinkiem. No więc ja się już powoli będę żegnać. Jeżeli materiał się <clears throat> spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i zrobię najgłupszą rzecz, jaką mogłem zrobić. Tak. Nie odebrałem tych bonusów wszystkich, które mi skracają czas ulepszeń. A nie to. Które mi skracają <laughs> czas ulepszeń i koszt ulepszeń. No więc jeżeli fail się spodobał, <laughs> możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i wyśmiać mnie w komentarzu, bo w sumie to, co zrobiłem, to jest tylko do wyśmiania, no nie oszukujmy się. No więc miłego oglądania materiału, który właśnie kończycie oglądać. Nie ma to jak mówić miłego oglądania na końcu filmu. Cześć.